Hej, cześć, siemano, jestem Haksiu, witam was już w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj znów sobie ocenimy serwery Discord. Jeżeli chcielibyście kolejny odcinek, zostawcie tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję, aby też nie pominąć kolejnych filmów. No i co, bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. A więc okej, znajdujemy się na pierwszym serwerze w dzisiejszym odcinku. Jest tutaj właśnie, widzę, że jest społeczność włączona, oczywiście jak najbardziej na plus. E, I teraz tak, mam tutaj statystyki, e, czyli jest, na, jest nas online, rekord online, ilość kanałów, ilość ról, bany i nowy. Fajnie, że coś takiego jest oczywiście jak najbardziej na plus. E, I teraz tak, widzę, że tutaj emotki przy rolach, też fajnie, jest dwanaście botów. E, I teraz tak, e, mamy tutaj, jeżeli zapoznałem się z regulaminem, regulaminu widzę, że tutaj nie ma, no to oczywiście na minus, ponieważ no nie ma regulaminu, więc to oczywiście na minus, e, ale tutaj się w takim razie nie mam jak też się zweryfikować, więc w takim razie po prostu napiszę, chyba że tutaj się weryfikuję. Tak, okej, tutaj się zweryfikowałem, dobra, myślałem, że tutaj jakoś trzeba, ale regulaminu nie ma, no to to oczywiście na minus. No i mamy tutaj też, widzę, że witamy, czyli po prostu powitania najbardziej proste, akurat one mi się nie podobają, ale są, ale to są najbardziej prostsze z Startiebota, fajnie, że są, to jest najważniejsze, że są, że działają, e, więc tak na plus. Mamy tutaj żegnamy, czyli pożegnania, tak samo najprostsze, standardowe, oczywiście też e, na plus, w sensie taki mniejszy plusik, no bo to są standardowe oczywiście. Mamy tutaj autorole, czyli po prostu autorole, yy, dobra, Carlbot jest w tym momencie włączony, więc sobie zaznaczmy i zaraz się widzimy. Ok, a więc tutaj wszystkie autorole działają, jak sobie w tym, możecie z-, w tym momencie sobie właśnie możecie zobaczyć, wszystkie autorole działają, więc oczywiście jak najbardziej na plus. Spis rank, czyli po prostu tutaj mamy spis rank, fajnie, że coś takiego jest oczywiście jak najbardziej na plus. Tutaj mamy właśnie wpisane wszystkie albo prawie wszystkie rangi i jakie można zdobyć, albo co robią, fajnie, że coś takiego jest. Mamy tutaj przedstaw się, czyli po prostu się można przedstawić, fajnie też, że taki kanał jest. Mamy tutaj wszystkie e, emotki, czyli po prostu wszystkie emotki, które są tutaj na serwerze nieanimowane i animowane, ale tutaj koleżka nie ma nitro, więc nie miał też jak pokazać. Fajnie też, że coś takiego jest oczywiście jak najbardziej na plus. Mamy też tutaj właśnie ważne, czyli pochwały moderatorów. Fajnie, że coś takiego jest, chociaż wydaje mi się, jest to troszeczkę mm, zbędne, bo co tak naprawdę użytkownika może obchodzić jakaś pochwała, ale i tak fajnie, fajny pomysł, że coś takiego jest. Ranga YouTuber, czyli po prostu tutaj chyba można rangę YouTuber, yy, tak, aby coś rangę musisz mieć podłączone oko, czyli po prostu jak ma się podłączone konto, to można yy, właśnie tutaj poprosić o rangę YouTuber, bardzo fajnie, jak najbardziej oczywiście na plus, że coś takiego jest. Mamy też tutaj głosowania, czyli po prostu głosowania, ankiety, głosowania, coś takiego, oczywiście jak najbardziej na plus. Ogłoszenia, czyli po prostu ogłoszenia i tutaj jest taka śmieszna rzecz, ponieważ w tym momencie widzę, że dzisiaj o godzinie dziewiętnastej trzydzieści sześć e, został tutaj post wypuszczony, oto nowy serwer Discord, że nowiutki jest. Ja w tym momencie to nagrywam o dwudziestej czterdzieści cztery, e, no ale i tak w takim razie, no jeżeli e, chciałbyś, abym ci ocenił tamten nowy serwer Discord, to napisz do mnie, e, na Discordzie. Link oczywiście do specjalnego serwera Discord znajdziesz w opisie. E, No i ci go po prostu w końcu jakieś ocenię, e, ale i tak fajnie, że ogólnie tutaj są pingi ogłoszenia też, więc też oczywiście jak najbardziej na plus. Mamy też tutaj konkursy, czyli po prostu konkursy były, e, były, no bo już ich nie ma. E, Bardzo fajnie, że coś takiego jest, oczywiście jak najbardziej na plus. Memy, czyli memy, memy, filmy i memy tygodnia. Ok, fajnie, że coś takiego jest. Mamy też kanał tekstowy, czyli gadanko, małpa everyone można pingować, to małpa here tak samo. E, I małpa zweryfikowane można. To oczywiście do zmiany, żeby nie można było pingować, ponieważ to psuje serwer. E, Mamy tutaj też skargi, czyli po prostu skargi na innych użytkowników bądź e, właśnie administrację. Mamy tutaj pomoc, e, czyli po prostu jakieś pomoc, można zapytać o pomoc, oczywiście jak najbardziej na plus. Pytania, czyli po prostu pytania do administracji. E, Bardzo fajnie, że coś takiego jest. Mamy też tutaj osiągnięcia, czyli jakieś osiągnięcia, ale troszeczkę niezbyt jestem w temacie, więc tutaj no nie odpowiem niestety. Mamy też tutaj ocenianie, czyli po prostu ocenianie grafik, jeżeli dobrze rozumiem, nie jestem pewien. E, Ale i tak fajnie, że coś takiego jest, oczywiście jak najbardziej na plus. Komendy, czyli po prostu można tutaj pisać komendy do bota, do botów ogólnie wszystkich. E, Fajnie, że coś takiego jest. Mamy też tutaj level up, czyli po prostu system leveli. Fajnie też, że coś takiego jest, fajnie też, że to są animowane emotki przy tym. Troszeczkę lepiej to właśnie wygląda. E, Ja, ja bym to jedynie pogrubił całość, ale i tak jest jak najbardziej ok. Mamy też tutaj zabawę, czyli Cleverbot, liczenie i tak dalej. Zobaczmy sobie Cleverbotka. E, Siemka, Clever. Zobaczmy w takim razie, e, czy nam odpisze. E, I, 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 i czy nam odpisuje, czy nie. Ok, odpisał nam tutaj, więc oczywiście też jak najbardziej na plus, że to działa. Mamy też tutaj inne, czyli wasze prace i tak dalej, i tak dalej. Mamy też ekonomię. E, Zobaczmy sobie ekonomię w takim razie e, work, czy działa w takim razie work działa, oczywiście jak najbardziej na plus. Mamy tutaj też sklep. I sklep jest tutaj, ok, jest, jest spoko morda, kozak morda, fajnie też, że coś takiego jest, w sumie ważne, że ogólnie tutaj sklep jest, oczywiście jak najbardziej na plus. Te wszystkie ogólnie tutaj kanały inne i tak fajnie, że one są, bo nie na wszystkich serwerach one są, oczywiście jak najbardziej to jest fajne urozmaicenie. Mamy też tutaj propozycje, czyli propozycje, e, propozycje filmów, emotek kanału, nowe emotki, fajnie też, że coś takiego jest. Zobaczymy sobie, czy to są zwykłe propozycje. E, momencik, napiszmy e, dodać staty, zobaczmy w takim razie, czy ok, zamieniło się, jest to w dwóch botach zrobione, ja bym to przeniósł wszystko do Startita, żeby po prostu to nie było w dwóch botach, bo to tak gorzej po prostu wygląda. Mamy też tutaj muzykę, czyli muzyka komendy, czyli po prostu tutaj się, pi-, można pisać komendy muzyczne. Mamy też nagrywanie na żywo, muzyka, śpiewanie, kanał głosowy, czyli lobby i tak dalej, i tak dalej. Mamy też stwórz kanał, czy ten stworzy mi kanał? Nie stworzyło mi kanału, to na minus. I tutaj tak naprawdę jeszcze mamy reklamę, czyli zareklamować się, ja wam tego kanału teraz nie pokażę, bo tam są reklamy po prostu. I prywatki, czyli max dwa, trzy, cztery i A F K. Zobaczmy, czy A F K działa. A F K działa, więc jest jak najbardziej oczywiście na plus. Jakiś tak naprawdę jedynym wielkim błędem, bo tutaj ogólnie serwer miał dwa, no parę błędów miał, na pewno miał błęd taki, e, że tutaj regulaminu w ogóle nie było. To, to, to oczywiście na minus wielki. Tak samo można było pingować everyone na kanale e, tekstowe, tak? E, momencik, jaki to był kanał? Gadanko. Na gadanku można było pis- pingować everyone. E, rankę też zweryfikowano i tak dalej. Mm, Poza tym e, tak naprawdę no to mi się jeszcze troszeczkę nie podobało, że to było takie podstawowe, aż takie. Akurat jeżeli chodzi o podstawowe, to już wolę, żeby to było bez tej ramki, jak już ma być, e, bo akurat startitowe powitanie podstawowe mnie troszeczkę kują w oko, że tak powiem. No tutaj żegnamy tak samo, ale i tak jest, jest po prostu jest, tak? E, No i też widzę, że tutaj ta współpraca mi też nie pasuje, tutaj są wszędzie emotki, jest to ładnie zrobione, a tutaj na samej górze akurat jest to tak zrobione, że aż tak brzydko, nie? To najlepiej przesunąć gdzieś e, na dół i po prostu dać emotkę jakąś, na przykład, nie wiem, teczki, cokolwiek e, i będzie o, od razu o wiele lepiej. Serwer nie był jakiś najgorszy, miał dosyć dużo kanałów, fajne było urozmaicenie, bo były jakieś tutaj propozycje, jakieś ekonomia, sklep był i tak dalej, jakieś e, tutaj skargi, pomoc i tak dalej. Wydaje mi się, że e, na spokojnie tutaj, no siedem i pół na dziesięć mogę dać. Ok, więc znajdujemy się na drugim serwerze w dzisiejszym odcinku. Widzę, że jest tutaj społeczność włączona, oczywiście jak najbardziej na plus. Mamy tutaj emotki przy rangach, też fajnie, że są. Mamy też tutaj prefiksy przy botach, oczywiście też jak najbardziej na plus, że coś tutaj takiego jest. I teraz mamy tak, ogólnie od M sześć dostałem wiadomość prywatną, czyli po prostu zajrzyj na kanał, ok, czyli po prostu żeby się zweryfikować, tak fajnie, że coś takiego jest. E, I teraz tak, mamy informację o serwerze, czyli po prostu e, właśnie tutaj mamy statystyki, fajnie też, że są. E, Mamy tutaj eventy, jakieś sezony, no nie, troszeczkę nie wiem, o co tutaj chodzi, więc e, po prostu się nie wypowiem. E, Informacje, czyli regulamin tutaj mamy. Regulamin mamy dosyć fajny, jedyne co ja bym zrobił, to pogrubił tutaj, jak jest kultura i porządek, e, przestrzeganie regulaminu i tak dalej, to bym akurat pogrubił. E, Poza tym tak naprawdę tutaj bym nic nie zmieniał, wszystko jest fajnie, przejrzyście napisane. Mamy też tutaj ogłoszenia, czyli po prostu ogłoszenia. Fajnie widzę, że tutaj są ogólnie pingi ogłoszenia, ping eventy, fajnie też, że coś takiego jest oczywiście jak najbardziej na plus. Mamy też tutaj nowi, czyli po prostu powitania. Fajnie, że one są w dwóch botach są zrobione, ja bym to przeniósł do jednego. E, Jednakże no te akurat są bardzo podstawowe, te mi się troszkę bardziej podobają e, i tak fajnie jak najbardziej na plus, że coś takiego tutaj jest zrobione. Mamy autorole, czyli po prostu autorole, więc ja je szybko ogarnę i zaraz się widzimy. Ok, a więc tak jak szybko sobie sprawdziłem, to wszystkie, prawie wszystkie działa, ponieważ tylko tutaj w jakie gry grasz nie działa e, Fall Guys. Poza tym wszystko tutaj jak najbardziej działa, więc też oczywiście jak najbardziej na plus, że to wszystko działa. Giveaway, czyli po prostu tutaj konkursy są fajnie, że coś takiego jest, jednakże nie rozumiem, po co jest tutaj ping e, ogłoszenia, a potem jest everyone, więc to najlepiej, żeby dawać tylko jeden ping. Jeżeli już ping everyone, no to, czy jeżeli już ping e, giveaway, no to już ping giveaway, a nie everyone. Ale i tak fajnie, że coś takiego jest oczywiście jak najbardziej na plus. Mamy też tutaj opis rank, czyli po prostu opis rank. Bardzo fajnie, że coś takiego jest, e, jak najbardziej oczywiście na plus. Fajnie, że jest tutaj właśnie też normalne, YouTube, Twitch, jest to wszystko posegregowane oczywiście jak najbardziej na plus. Mamy też opis boty, czyli po prostu opis botów.
Fajnie, że coś takiego jest oczywiście jak najbardziej na plus. Mamy też tutaj opis administracji, czyli po prostu opis administracji, tylko nie wiem, czemu ja tu mogę pisać. Tak, tutaj akurat mogę pisać, to oczywiście tutaj do zmiany, żebym tutaj pisać nie mógł. Mamy tutaj czat, e, czyli po prostu małpa everyone, zobaczmy sobie, nie mogę, małpa here też nie mogę i małpa członek też nie mogę, więc oczywiście jak najbardziej na plus, że to jest właśnie tutaj zabronione, e, zablokowane. Mamy tutaj komendę, czyli po prostu komendę do botów, można tutaj pisać, fajnie, że coś takiego jest. Mamy levele, czyli po prostu system leveli, bardzo fajnie, że on tutaj jest, oczywiście jak najbardziej na plus. Mamy do warnowania, czyli po prostu tutaj nie wiem, pisze się warny, bany i tak dalej, fajnie też, że coś takiego jest. Sklep, czyli po prostu sklep, e, ok, widzę, że tutaj sklep, w takim razie fajnie, że coś takiego jest oczywiście jak najbardziej na plus, że jest taki sklep. Mamy też tutaj kanał for fun, czyli liczenie, e, ostatnia litera jest skojarzenia. Mamy tutaj ekonomiczny, czyli ekonomia, czyli po prostu się tutaj pisze komendy do ekonomii. Fajnie, że coś takiego jest oczywiście jak najbardziej na plus. Eventy, czyli po prostu eventy jakieś i eventy głosowe, ale tutaj nic nie ma. I widzę też, że tutaj są kanały głosowe i tekstowe do gier. Fajnie, że coś takiego jest oczywiście tutaj do wszystkich chyba gierek. Tak, jest tutaj do wszystkich gierek. Widzę, że do Fall Guysa jest najmniej rozbudowany, e, ale widzę, że tutaj jest wszystko tak samo, są jakieś max dwa, trzy, cztery, pięć, e, pogadanki i A F K. Zobaczmy, czy A F K działa. W takim razie działa. E, I mam tutaj pomoc, czyli po prostu pomoc. Brakowało mi w tym serwerze tak naprawdę paru rzeczy. Na przykład brakowało mi tutaj kanału skargi, jakieś pomoc, coś takiego, ponieważ pomoc głosowa nie zawsze każdy chce wejść na pomoc głosową, bo tutaj na przykład jest błąd, że to nie jest pingowany użytkownik. No lepiej, żeby tutaj było jednak pingowany, to taki malutki mini, mini minusik. Poza tym, no tutaj na przykład opis administracji. Mogę pisać, nie ma nawet opis administracji. Poza tym, no to tutaj giveaway, tutaj akurat nie ma emotki, widzę w ogóle tutaj raz są takie emotki, raz są tak. To bym zmienił, żeby to wszystko było w jedną stronę, bo tak to troszeczkę gorzej to wygląda. Wydaje mi się, że jest tutaj troszeczkę zbyt kolorowo, jeżeli chodzi o kanały głosowe, ale może mi się tylko wydawać. W każdym razie no też dwa max pięć, dwa max cztery by wystarczyło, ponieważ nie ma tutaj tylu osób, żeby każdy siedział na tych kanałach głosowych cały czas, więc jakby wydaje mi się, że to by było o wiele lepiej. Poza tym tak naprawdę serwer nie miał żadnych większych błędów, więc myślę, że na spokojnie osiem na dziesięć mogę tutaj dać. A więc okej, to było na tyle z tego odcinka. Jeżeli chcielibyście kolejny odcinek, zostawcie tutaj łapkę w górę oraz subskrypcję. No i co, to by było na tyle, trzymajcie się i do następnego, cześć!